Jak się uczyć języków w domu i samodzielnie w domu? Jeśli oglądacie już mój kanał od jakiegoś czasu, to doskonale już o tym wiecie i wiecie, jak to robić. Tym bardziej, jeśli robiliście mój kurs, wideokurs online. I tutaj na moim kanale jest mnóstwo filmów na ten temat, więc każdy może teraz przez ten czas tego siedzenia w domu sobie te filmy oglądać i wynieść z tego bardzo dużo. Natomiast to wideo robię dla wszystkich tych nowych osób, które gdzieś tu wpadły na mój kanał przy okazji właśnie siedzenia w domu, także zapraszam. Z tym siedzeniem w domu to jest tak, że można ten czas albo bardzo dobrze wykorzystać, albo można go całkowicie zmarnować i jeść dwadzieścia razy dziennie, przytyć i nie wiadomo co jeszcze złego może się <laughs> wydarzyć. Dlatego ja uważam, że jeśli akurat jest tak, że teraz musimy być w domu, to można to wykorzystać jako okazję wręcz do tego, żeby coś fajnego zrobić i jedną z takich rzeczy oczywiście może być nauka języków. No i teraz jak można tych języków się w domu uczyć? Ja jestem Sandra, a Wy jesteście na kanale o wszystkim, co dotyczy nauki języków obcych. No i dzisiaj sobie totalnie na ten temat porozmawiamy. Więc co można robić w domu? Po pierwsze oczywiście można odbywać lekcje, normalne lekcje online, czyli na przykład poprzez Skype'a. Tak jak ja to robię już od wielu lat z moimi uczniami. W takim przypadku, i ja to już zawsze powtarzałam, można się spotykać z uczniem i nie trzeba odwoływać lekcji, kiedy jest taka sytuacja, że ktoś jest chory, albo uczeń, albo nauczyciel, i to dotyczy nie tylko um, najnowszych chorób, że tak powiem, ale również wszystkich pozostałych. I nieraz jest tak, że po prostu nawet jeśli nie jesteśmy za bardzo chorzy, ale gdzieś się tam trochę kiepsko czujemy, no to nie poszlibyśmy na lekcję, a jeśli to jest lekcja online, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jednak się połączyć z nauczycielem czy z uczniem i żeby taką lekcję odbyć, jeśli obie te osoby mają na to ochotę i e, siły. Więc to jest oczywiście super opcja pod warunkiem, oczywiście właściwie wszystko jest pod warunkiem i zależy, nie? Zawsze. No i tutaj też pod warunkiem, że osoba, która takie lekcje przeprowadza, potrafi dobrze takie lekcje przeprowadzać. Tutaj lekcje online nie różnią, nie różnią się niczym od takich lekcji na żywo. One w niczym nie pozostają, jakby z niczym nie pozostają z tyłu. Wszystko się tutaj da przeprowadzić i to fantastycznie, uważam, że nawet lepiej niż na żywo. Zależy to oczywiście tylko i wyłącznie od nauczyciela. Jeśli ktoś prowadzi kiepskie lekcje na żywo, no to będzie też prowadzić kiepskie, kiepskie lekcje online. I to, że jakaś na przykład traficie na jakiegoś kiepskiego nauczyciela online i się do tego zniechęcicie, to jest trochę bez sensu, bo akurat po prostu trafiliście na takiego nauczyciela, to nie znaczy, że wszystkie lekcje online są niefajne. Tym bardziej, że na pewno macie takie doświadczenia też z niefajnymi lekcjami na żywo. Więc to, jaka ta lekcja jest jakościowo, nie ma absolutnie nic do tego, czy jest to online, czy na żywo. Ja sama prowadzę już od wielu lat kursy niemieckiego, angielskiego i włoskiego online właśnie na Skype'ie.
Takie intensywne bootcampy językowe, gdzie spotykamy się bardzo często i jest to no, bardzo, bardzo intensywny kurs. Jest on o wiele bardziej intensywny niż takie kursy stacjonarne. Oczywiście do tego dochodzi jeszcze fakt, że o wiele lepiej wykorzystuje się czas, no bo nie ma tutaj już kwestii dojazdu. Kolejna rzecz, którą można zrobić, ucząc się języka w domu, no to przede wszystkim obejrzeć sobie moje archiwalne nagrania tutaj na tym kanale, gdzie bardzo, bardzo dużo mówiłam o tym, jak się uczyć języków właśnie samodzielnie. I to jest to, co możemy teraz robić w domu. Także myślę, że tutaj już nie muszę więcej na ten temat mówić. Po prostu zapraszam do obejrzenia nagrań na moim kanale, ponieważ te nagrania wielu osobom, bardzo wielu osobom pomogły uczyć się skutecznie języków. I mimo, że nie wykupywały ode mnie żadnego kursu, nie skorzystały z wideokursu, także niekoniecznie zawsze trzeba wydać pieniądze, żeby się czegoś nauczyć. A przy okazji oczywiście zapraszam Was do subskrypcji tego kanału i również do dołączenia do mnie na Instagramie, który nazywa się tak samo, czyli Madame Polyglot. Kolejna rzecz, którą można zrobić, jeśli tak się za bardzo nie chce czegoś zrobić, ale jednak nie zmarnować tego czasu, to oczywiście można oglądać seriale w języku obcym. I tutaj również na moim kanale jest bardzo dużo filmów na ten temat. No i ja mówiłam o tym też przede wszystkim na moim wideokursie online, jak się uczyć języków obcych sprytnie i efektywnie, gdzie mówiłam, jak w ogóle pracować z materiałami wideo, jak pracować z takimi darmowymi materiałami na YouTube, jak sobie ich wyszukiwać, właśnie takimi do nauki języków, jak pracować z serialami, jak właśnie je wykorzystać do nauki języków. I to jest taka rzecz lekka, łatwa i przyjemna, która jest dobra na takie czasy, kiedy, kiedy trochę powątpiewamy i nic się nie chce, no to przynajmniej tym się można zająć. Super opcją jest oczywiście czytanie książek i o tym również mówiłam w moim wideokursie. Ja akurat czytam przez cały czas i nie muszę tutaj mieć specjalnie jakiejś kwarantanny, żeby siedzieć w domu i czytać. No i co jeszcze można zrobić? Oczywiście można również skorzystać z moich wideolekcji, czyli webinarów. Jak się uczyć szybko niemieckiego, jak się uczyć szybko angielskiego, które są webinarami gramatycznymi z hakowaniem gramatyki, gdzie pokazuję krok po kroku, jak się uczyć tej gramatyki, czego się uczyć, jak podejść do nauki tej gramatyki, żeby ona była logiczna, jak rozumieć konkretne elementy gramatyki, tak żeby cała ta gramatyka stała się dla nas prosta i przejrzysta. I tutaj um, wiele osób mówi, że gramatyka niemieckiego jest trudna albo że gramatyka języka angielskiego jest chaotyczna. Ja właśnie na tych webinarach pokazuję, że wcale nie. Oczywiście linki do tych webinarów zostawiam Wam tutaj pod filmem jak zwykle. Pomyślałam również, ponieważ wiele osób mnie już o to pytało i nadal pytacie, Kiedy będzie dostępny wideokurs online, jak się uczyć języków sprytnie i efektywnie. I ja planowałam sprzedaż tego kursu ponownie na wrzesień, czyli tak mniej więcej jak zaczyna się szkoła. A teraz nie wiadomo, kiedy szkoła się zacznie. I pomyślałam sobie, że okej, dobra, chcecie, to włączę sprzedaż tego kursu jeszcze raz i włączę sprzedaż po tej samej cenie, jaka była wcześniej. Następna sprzedaż tego kursu miała być po wyższej cenie już, ale że jest to jednak taka awaryjna sytuacja, to postanowiłam, że opublikuję ten kurs po raz kolejny w tej samej cenie i będzie on kosztował dokładnie tyle samo, ile kosztował w styczniu podczas premiery. Więc linka do kursu oczywiście znajdziecie również pod filmem. Także jeśli ktoś nie zdążył się załapać na ten kurs w styczniu i nie chce czekać aż do września, a mam nadzieję, że we wrześniu będę go mogła opublikować po raz kolejny, no to zapraszam do skorzystania z tej oferty teraz. Będzie ona dostępna tylko przez tydzień, po to, żeby po prostu ten kurs szybko kupić i go również przerobić, korzystając z tego czasu, kiedy jesteście w domu i kiedy i tak musicie zrobić coś. Ja sama obecnie również spędzam dużo czasu w domu, ale pod tym względem akurat u mnie się zbyt wiele nie zmienia, ponieważ ja raczej dużo czasu spędzam w domu, jestem super domatorką. No i poza tym również pracuję nad nową rzeczą, nad nowym produktem i będzie to e-book, a właściwie wideobook z języka niemieckiego, który za niedługo będzie gotowy i o którym Was na pewno poinformuję. Przy okazji tego nowego produktu zrobimy sobie również wyzwanie z języka niemieckiego, także mam nadzieję, że cieszycie się na to wyzwanie. Na pewno się ono odbędzie jeszcze w tym czasie takim siedzenia w domu, więc to będzie kolejna rzecz, którą będziecie mogli zrobić dla swojego języka niemieckiego tym razem. Specjalnie w tym nagraniu nie mówiłam teraz o takich rzeczach, o których mogłaby pomyśleć taka osoba, która jeszcze nie oglądała moich nagrań, która, która jeszcze nie wie, jak się uczyć języków i która myśli, że nauka języków polega na tym na przykład, żeby sobie zamówić jakąś książkę i przerobić ćwiczenia. Także specjalnie o tym nie mówiłam i te wszystkie osoby, które właśnie na to liczyły, to na pewno są zawiedzione, ale tak jak mówię, nie robię tego specjalnie, dlatego że właśnie na moim wideokursie mówiłam bardzo, bardzo dużo o tym i o tym jest cały kurs, jak planować sobie naukę, jak się uczyć umiejętności, jak się uczyć właśnie konkretnych umiejętności, a nie tylko wypełniać czas, robiąc jakieś ćwiczenia, które tak naprawdę nie dają żadnego efektu końcowego i nie przybliżają nas do żadnego celu konkretnego. Jak wykorzystywać fajne materiały, jak ich szukać do nauki języków. Ja o tym wszystkim mówię właśnie na tym moim kursie. Tam jest ponad cztery i pół godziny materiału, plus jeszcze dodatkowo godzinny webinar, w którym mówię, jak hakować sobie gramatykę, jak rozumieć pewne elementy gramatyki i tłumaczę to na przykładach z czterech języków, czyli języka właściwie pięciu, bo języka polskiego, niemieckiego, angielskiego, włoskiego i hiszpańskiego. I można to również odnieść do innych języków, przełożyć to sobie po prostu na inne języki, właśnie te elementy, o których mówię, bo one są takie Wspólne dla wielu języków. Dlatego trudno byłoby jednak o tym wszystkim mówić w jednym tutaj krótkim nagraniu. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to wszystko robić dokładnie, krok po kroku, to zapraszam do tego kursu i mam nadzieję, że przestanę teraz również dostawać wiadomości na temat tego, czy mogłabym uruchomić sprzedaż kursu specjalnie dla jednej osoby, albo czy mogłabym ten kurs komuś udostępnić i tak dalej. Mam nadzieję, że teraz wszyscy, którzy na to czekali, wszyscy, którzy nie zdążyli, to teraz po prostu z tego skorzystają. Trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. No i zapraszam już wkrótce na kolejne nagranie, myślę, że za tydzień. I myślę, że to nagranie będzie jeszcze nagraniem w języku niemieckim. I to już chyba będzie ostatnie teraz w tym czasie takie, w którym będę mówiła tylko w języku niemieckim, a później będzie kilka nagrań o języku niemieckim. Także do zobaczenia. Pa, pa. Sztupa. Ale że to jest taka, no, ale że to jest taka.